Dziś po raz kolejny przekonałam się, dlaczego uzależnienie, w tym również alkoholizm, to jest choroba nieuleczalna i trzeba cholernie uważać na siebie. Miałam ogromną przyjemność spotkać się z grupą osób uzależnionych. W grupie były osoby, które odbywają swoją pierwszą terapię, ale byli również nawrotowcy. I bardzo uderzyła mnie jedna rzecz. W życiu żadnego z nich nie wydarzyło się nic tak spektakularnego, takiego, wiecie, mocnego, co mogłoby ich nagle popchnąć do picia. To wszystko wchodzi na miękko. Zaczyna się od niewinnego piwa bezalkoholowego, od myśli natrętnej, która zaczyna się rozwijać i w końcu, nie wiesz kiedy, znowu lądujesz z butelką w ręce. I niezależnie od tego, czy tobie się podoba, czy też nie, nazywanie siebie alkoholikiem czy osobą uzależnioną, możesz mówić, że byłeś uzależniony albo że byłaś alkoholiczką. Tylko sporo ryzykujesz. Pamiętanie o tym, że jest to choroba nieuleczalna i że każda, nawet najmniejsza próba podjęcia kontroli zażywania substancji raz jeszcze może doprowadzić do twojego upadku. Mojego również. Trzymając się dzisiejszego tematu, który towarzyszy mi cały dzień, nie popadajmy w świat iluzji. Z alkoholizmu się nie zdrowieje. Uzależnieni będziemy całe życie. I tylko od nas zależy, czy resztę tego życia przeżyjemy szczęśliwi na trzeźwo, czy powoli, konsekwentnie doprowadzając do swojego upadku. Pogody ducha, dbajcie o siebie i trzymajcie się trzeźwiutko.